No dobra, przyznać się szczerze, kto z was nie miał kiedyś myśli o tym, by kupić bilet w jedną stronę? Obojętnie gdzie, po prostu. Wsiąść do samolotu. Byle jakiego. Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet i tak dalej, i tak dalej. No chyba każdy. Tylko większość chyba chciała zawsze jechać w Bieszczady. Problem jest tylko taki, że za cenę najtańszego lotu ledwo co Wrocław przejedziesz w godzinach szczytu. A co dopiero dojechać w Bieszczady. Misja? Bilet w jedną stronę. Czas operacyjny? Tydzień czasu. Cel? Codziennie lądować w innym miejscu. Pierwszy lot za całe 49 zł. Zaczynamy zabawę. Dzień drugi. Powiem wam szczerze, że jak tak dalej pójdzie, to mogę się śmiało odzywać do Spielberga, żeby nagrał nową część Terminalu. Tym razem rolę głównego bohatera zamiast Toma Hanksa wcielę się ja. Normalnie. Wszystkie terminale już mam obcykane. Wiem, gdzie się wszystko co robi. Pół życia na terminalu. Po długiej i bardzo, bardzo bym rzekł, nierównej walce dotarłem do Barcelony. Barcelony, która niegdyś mogła być Paryżem. Dla większości, wydaje mi się, turystów Paryż głównie słynie z tego, że ma wieżę Eiffla. Ale historia wieży Eiffla jest taka, że pierwotnie miała ona się znaleźć właśnie tutaj, w stolicy Katalonii, czyli w Barcelonie. Tyle, że ówczesnym władzom miasta nie spodobała się ta koncepcja i szczerze powiedziawszy, ja się temu jakby wcale totalnie nie dziwię, bo totalnie mi ona tutaj nie pasuje architektonicznie. Do architektury całej Barcelony zwyczajnie za ciężko. Jednak mogła kiedyś tutaj trafić i taki był jej pierwotny zamysł i cel. Później gdzieś ta wieża Eiffla, był inny pomysł na nią, że ona miała być takim towarem trochę obwoźnym, miała stać w różnych miastach. Koniec końców została w Paryżu i całe szczęście, bo tam ona pasuje idealnie. Jednak ja dotarłem do Barcelony. Troszkę się teraz zachmurzyło i zaczęło wiać. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Jednak w końcu, myślę, będzie troszkę więcej luzu, ponieważ no.
Niestety sytuacja z wczoraj się znowu powtarza. Mam nadzieję, że się nie powtórzy dosłownie tak jak wczoraj. Wczoraj pani mi po prostu w chamski sposób anulowała przed tym, jak dochodziłem już tak naprawdę do wynajętego miejsca i w żaden sposób nie chciała odbierać ani się ze mną skontaktować. Dzisiaj w hotelu jest jakiś problem z rejestracją, nikt się nie może zarejestrować i wszyscy tak naprawdę czekają. Pani powiedziała, że od 14 jest rejestracja, po czym stwierdziłem, dobra, idę szybko zjeść, bo od 2 dni nic nie jadłem normalnego. Idę coś zjeść, zjadłem, wracam. No i pani mówi, że no niestety o 14 też się pan nie zaloguje, bo jest jakiś problem z rejestracją. Oczywiście nie chcę się tutaj znowu źle nakręcać, bo nie jestem w tym wszystkim dzisiaj sam. Jest tu dużo więcej osób, które jest w tej samej sytuacji. Ale no każda taka sytuacja trochę wytrąca cię z torów. Po prostu się wykolejasz trochę i nie jesteś w stanie zrealizować tego, po co się tutaj tak naprawdę przyjechało. Ja jestem z całym tobołem, noszę ze sobą wszystkie rzeczy i nie wiem teraz, czy mam iść w miasto, bo jak pójdę w miasto, to przyjdę dopiero wieczorem, a jak wieczorem się okaże, że znowu nie mam tej rezerwacji i się nie da zalogować i muszę szukać innego miejsca, no to sytuacja z wczoraj się powtórzy i tak naprawdę Barcelona będzie powtórką Ibizy, a bardzo nie chcę sobie zbrzydzić tego miasta, bo uwielbiam je. Nie należy ten trip do tripów łatwych. No cały czas jest coś pod górkę. Pokój jest jaki jest, sami widzicie.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
Uważam, że i tak jak na warunki hostelowe to wygląda to wszystko naprawdę bardzo dobrze. Pierwszy raz tak naprawdę jestem w takich hostelach gdzieś za granicą i teraz wiem, że trzeba mieć zawsze ze sobą swoją kłódkę, bo zapięcia są i są specjalne szafki, gdzie możesz schować swoje jakieś wartościowe rzeczy prywatne. Jednak kłódkę trzeba mieć ze sobą zawsze swoją. Ja jej nie mam, ale teraz już wiem przynajmniej na przyszłość. Dzisiaj mam jeszcze troszkę czasu na to, żeby w świetle dziennym pochodzić po mieście, dlatego dzisiaj uderzam w stronę bardziej centrum, a jutro w drodze na lotnisko mam zamiar przejść się bardziej stroną wybrzeża i pogadać troszkę sobie też o plaży, bo jest to bardzo, bardzo ciekawe, w jaki sposób został rozwiązany tutaj temat plaży w mieście nadmorskim, który plaż tak naprawdę oryginalnie nie posiada.
Pierwszym celem, jaki sobie dzisiaj obrałem, jest miejscówka Magba. Jest to muzeum. Jednakże miejscówka Magba jest miejscówką turbo znaną w świecie skate'owskim, bo jest jedną z najlepszych miejscówek, jeśli chodzi o... Z jedną z najlepszych miejscówek na świecie, myślę. Śmiało można powiedzieć, do jeżdżenia na deskorolce. Troszkę ten spacer po Barcelonie będzie takimi moimi szlakami, nie typowo komercyjnymi, bo to, jakie tu są zabytki, to jakie to miasto jest, wszyscy wiedzą. Ale postaram się je troszkę pokazać swojej strony, tej mniej komercyjnej, bardziej zajawkowej. Co z tego zobaczymy, wyjdzie. Wyjdzie z tego, zobaczymy co. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Jak wiadomo, w Barcelonie, jeśli chodzi o piłkę nożną, rządzi Barcelona, ale jest jeszcze Espanyol. I tak a propos tego, co właśnie widzę, zastanawiam się, jak wygląda tutaj wywieszenie takiej flagi Espanyolu. No jakby nie patrzeć, jak są dwa kluby w jednym mieście, no to zawsze jest jakiś zgrzyt z tym związany. Więc jestem ciekaw, jak to wygląda tutaj, gdy sobie na środku miasta wisi taka inna flaga niż ta, którą wszyscy tak naprawdę wyznają, czyli FC Barcelony. A jak już jestem przy FC Barcelonie, to jest dość interesujące, że kurde, puchnie mi oko, czyli ktoś w tym hostelu ma kota. Dość interesujące, no a to też pokazuje jakby potęgę tego klubu, że jednym z najczęściej odwiedzanych muzeów w Barcelonie, gdzie przychodzi blisko około 3 milionów osób rocznie podziwiać, naprawdę nie wiem, no, trofea, koszulki, historię klubu. Ciężko stwierdzić, co przychodzą oglądać tak naprawdę, ale patrząc na to, że jest masa innych muzeów, w których są dzieła sztuki wielkich, ogromnych, znanych artystów, ale może w złą stronę idę, bo może taki Messi swego czasu w Barcelonie też był jak ten wielki, znany, sławny artysta malarz. O kurde, można kupić dildo na ulicy. Ciekawe, ile ich schodzi rocznie, patrząc na to, ile przyjeżdża tu turystów z całego świata.
Nie wiem, choć się domyślam.
Biblioteka Arus to tajemnicze miejsce, w którym mieściła się niegdyś świątynia masońska. Tutaj również znajduje się replika Statuy Wolności. Tak, dokładnie, tej samej jak w Nowym Jorku. Więc nie tylko żółte taksówki łączą Nowy Jork z Barceloną.
Ulica La Rambla i otaczająca ją chyba moja ulubiona dzielnica w Barcelonie, w której czujesz się trochę jak w latach 90. Idealnie odrestaurowane aparaty na sprzedaż, ogrom sklepów vintage, sklepowe retro, wystawy, stylowe retro ciuchy, oryginalne koszulki z NBA z lat 90., sklepy z winylami i deskami. No po prostu wszystko, czego potrzebuję w jednym miejscu, na jednej dzielnicy. Powiem szczerze, bez wieży Eiffla Barcelony sobie wyobrażam, ale bez plaż zupełnie nie. Jakby to jest totalnie klimat tego miejsca. Jest centrum, jest wszystko to, co w wielkim molochu, w wielkim mieście, ale jest też przepięknym nadmorskim kurortem, można powiedzieć, który ma po prostu wszystko to, co egzotyczne wyspy. Więc bez plaży tego miejsca sobie nie wyobrażam, a paradoks jest tego taki, że tych plaż oryginalnie tutaj nie było. Te plaże powstały dopiero w 1992 roku na letnie Igrzyska Olimpijskie. Wcześniej wszystkie tereny, gdzie były plaże, były po prostu zwykłymi terenami przemysłowymi. Były tam wielkie fabryki, molochy i generalnie nie było to w żaden sposób atrakcyjne. I dopiero na letnie Igrzyska Olimpijskie w 1992 roku postanowiono te plaże zbudować i co roku tak naprawdę muszą tutaj nawozić świeży piach, bo turyści ten piach roznoszą, zgarniają, a tego piachu tutaj fizycznie nie było, przez co to wszystko jest sztucznie wytworzone. W międzyczasie zdążyłem się zorientować, znaczy w międzyczasie, niestety za późno, że autobus jest z plac Espania, a ja przyszedłem na plac Katalonia. Myślę, że prawdziwy Katalończyk, obywatel Barcelony nie wybaczyłby mi tego błędu. Pomyliłem plac hiszpański z placem katalońskim. Misja jest jeszcze większa, bo trzeba lecieć kolejne 3 km do przodu na autobus. Poza tym to tak jak uwielbiam chodzić po tych miastach zawsze i po prostu chłonąć to, tak już k***a mam dość, nie? W sensie jest strasznie gorąco. Ja nie wiem, jak się ze wszystkiego rozebrać, bo bym musiał wszystko nieść w ręce. I tak idę jak toboł, załadowany z tymi rzeczami w plecaku. I najgorsze jest ten właśnie plecak, bo noszę wszystkie rzeczy cały czas ze sobą, więc z automatu to jest spacer z obciążeniem. Jakiś laptop, duperele, baterie, obiektyw. To wszystko waży, nie mówiąc jeszcze o ciuchach.
Mam niezłe cardio, tyle że moje biodra, jak wystarczy wejść pod krawężnik, to one nie wchodzą, a plecy już też odmawiają posłuszeństwa. Z gorszych rzeczy, jakie może się przytrafić na takim maratonie, to po pierwsze, jak osra cię ptak, a mnie osrał. Po drugie, jak skarpetki ci uciekają pod buta. Masakra. No gówno, no gówno. No, ale generalnie buty to chyba najważniejsza rzecz na takim maratonie chodzenia. Cieszę się. I cieszę się z tego względu, że wziąłem właśnie te Vansy, bo nie będzie żadnych odcisków na nogach, nie będzie niczego, nic się nie zrobi, bo są mega wygodne i uważam, że Vansy na takie maratony to jest, ponieważ są lekkie i są miękkie. Jedyny minus jest taki, że tak jak mi wpadł kamień i musiałem z tym kamieniem cały czas iść, to nie da się ich tak łatwo ściągnąć, bo sobie je za mocno zasznurowałem i potrzebuję łyżki, żeby je na szybko ściągnąć i założyć, a łyżki ze sobą nie wziąłem. Już mógłbym wziąć z jakiejś restauracji, no ale to wystarczy, że wyrzucam skarpetki codziennie do kosza. Dobra, jest dość ciekawa sytuacja, bo jestem już w autobusie, który jedzie na lotnisko. Jedyną opcją, żeby kupić tu bilety, jest przyłożenie karty w środku, chyba że kupisz bilet taki, że masz kartę taką, jakby miesięczny bilet, coś takiego. I ta maszynka do kupowania biletów nie działa i jakby pan powiedział, nie działa? A, dobra, to idź sobie. No i tak wszyscy jakby sobie poszli, nie? Więc wszyscy sobie jadą na gapę właśnie. Można? Można. Teraz sobie wyobraźcie lotnisko we Wrocławiu, gdzie stoją takie szampany z herbem Śląsk-Wrocław, nie? No trochę beka by to była. Dobra, teraz najpiękniejszy moment całego wyjazdu. Jestem na strefie bezcłowej, a to znaczy, że teraz muszę dokonać najważniejszego wyboru. Jakiego? Jak będę pachnieć przez następny dzień. Dzisiaj wybrałem zapach o zapachu 125 euro. To jest życie. Jakby to przeliczyć, to te trzy psiknięcia kosztowały tyle, co praktycznie wszystkie moje loty przez ten tydzień. Znajomi mi wysyłają co chwilę zdjęcia, że jest śnieżyca. Jest już środa. Ja muszę być na weekend we Wrocławiu, grać imprezę, więc różne loty były w opcjach na dzisiaj, ale stwierdziłem, że z racji, że w domu jest pogoda jaka jest, fajnie sobie to jeszcze będzie troszkę przedłużyć i jeszcze tego ciepełka i egzotyki, myślę, że dużo większej egzotyki niż tutaj w Barcelonie sobie troszkę przedłużyć. Dlatego tam, gdzie zaraz wyląduję, będzie równie ciepło, jak nie cieplej. A gdzie? To zobaczycie już niedługo.